Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku w tym tygodniu z Trackmanii 2 Stadium, a ze mną jeździ SimbaBlack,
Siemaneczko!
Biedronsia
Jestem.
i Fenrile.
Jaka gorąca.
Co?
Nic.
Co spierdalasz?
Fenrile się nie przywitał, jak zwykle. No.
Przepraszam, nie przeklinać.
Co nie, ja się przywitałem, hej.
Simba, co wcinasz?
Właśnie.
Kanapkę z pasztetem.
O nie, znowu z tym pasztetem.
O, Erona Kandego, nagranie i ten już żre, no proszę.
Babciu, ten pasztet jest zajebisty!
Nie wiem! Dobra, 30, dobra.
Jezu, co?
30 sekund minęło, to dobra.
<laughs> Biedra,
No.
ty tak się pozwolisz zjadać?
Jebna ci!
Ale proszę!
Najpierw brat, potem mąż. Córcia, co ty wybierasz za facetów?
O Boziu, ja to czuł w kościach.
<laughs>
I w dupie, kurwa.
Tam też może poczuć.
O, to w szczególności. Ten liść?
Co?
Chociaż w tych Czechach zostawimy.
Ja się dogodzę, gorszy z wami.
My się dogodą, no migi. I się coś dogadała w Czechach.
Ja wrócę, ja wrócę, ja się dogodzę, spokojnie.
Ja mam... Dobra, to wiecie co, to ja będę no zaczynam nagranie, a wy potem już gadajcie sobie.
<chuckles> Tak, a ty idź sobie zrobić herbatkę, dobry pomysł.
Ziołową najlepiej.
O, tak, z takiego zielonego, o dokładnie.
Melisę. Melisę.
A
Z liścia.
Melisa.
poza tym wiesz, Biedra, jeżeli by byście mnie tam zostawili, to ja zadzwonię do któregoś z wujostwa i będzie.
<laughs> Jednego.
I mnie odwiezą.
To jedziemy do...
Co daję tą mapę? Po raz pierwszy w życiu!
Co się podniecasz?
Że przejechał mapa.
Ale ja nie chcę, ja po prostu mam taki głos dzisiaj.
Jak panienka.
<laughs> Nie co?
Ja się nie podniecam, ja mam po prostu taki głos, żeby w jakikolwiek sposób było mnie słychać.
Może dobrze, może dobrze, że się nie podnieca, bo jeszcze byśmy oberwali.
Myślę, że będzie rodzeństwo, nieważne.
No wiem, że brzmi, jakby ktoś mi jaja ścisnął.
Nie, jakby ktoś ci głosowy wziął, obciął.
<clears throat>
O,
Idziesz jeździć do nas?
Jakieś 10 minut, bo muszę zrobić kanapkę Marcinowi. Maćkowi.
No dobrze.
Bo ja
o,
No ale chleba prawie nie ma.
Gwałdos!
Zostały cztery kromki na wieczór.
Ty łachudro!
co się stało?
Specjalnie.
mleko spod.
Co się stało, Rojuś?
Ktoś mnie objechał!
To trzeba...
Biedronka?
Nie!
Nie.
Nie. Gwadus.
Zamknij drzwi.
Gwas go przejechał.
Odstrzelić. Odstrzelcie.
Co?
Odstrzelcie go.
No ja, trzeba będzie.
Kogo go? Tak, a zaraz go objada.
Kurczę, a ty jeszcze nie dojechałaś tej mapy.
Nie odzywaj się.
Odzywam się, pytam.
Nie odzywaj się. Tyłem to jadę. Kurna.
Aj! Kurde, ten pierwszy skok jest ciężki, a potem to już jakoś...
Spokojnie.
To pierwsze.
Ej, spokojnie.
Chociaż jak dla mnie cięższy jest ten drugi.
Dojechałam.
Jej, pierwszy raz.
Jako ostatnia.
Oj, ktoś tu oberwie.
Trzymać. Bo się tego Gdańska przejada.
No może w końcu cię jakoś zmuszę do tego, żebyś do tego Gdańska przyjechała.
O.
Chciałam. Miałam urlop, chciałam jechać do Gdańska.
O!
O. Ej, to dawaj, ja też pojadę.
Cholero!
Mam lepszy pomysł. Roju.
Nie!
<laughs>
Tylko hotel byście musieli sobie załatwić.
Co byśmy musieli?
Hotel byście musieli sobie załatwić.
Znajdzie się coś.
O, dobra.
Pokój małżeński.
Tak!
<laughs> Dla trzech osób.
No.
45...
To co? Ja i Fenrich to małżeństwo, a Roju to dziecko.
62 sekundy.
No kurwa, będzie mieć łóżeczko.
No dokładnie, nasz syn.
Ja, biorąc pod uwagę, że jestem starszy od was, to faktycznie.
<laughs>
Dawaj.
O,
Adoptowany, okej?
To jest moja odstresowanie.
O, dokładnie, adoptowany. Chcieliśmy takiego i chuj.
Fedry nie przy... Ja cię proszę.
Chcieliśmy takie.
A miałem nie przeklinać? A, wybacz, przepraszam. Miałem nie przeklinać, no tak, family friendly.
Chcieliśmy takiego, to że takiego wzięliśmy.
Dokładnie. Trochę starszy, ale nam się podoba. I co?
Ja, szczególnie mój bajtlik, ja to wiem.
Ja i te szkuty.
I płaczę.
Z czego?
Nie wiem.
<laughs> Jesteśmy okropni po prostu, okej?
My po prostu to jesteśmy nienormalni.
Nie, my jesteśmy...
Niereformowalni jak najbardziej.
O!
Simba, to się zgodzą.
O, dokładnie, niereformowalni też.
O, już mam pomysł. Niereformowalny odcinek.
<laughs> Piękny tytuł.
Oj, umrzesz.
Czekaj, zapiszę.
<coughs> Biedra, a ty weź ołówek, kajecik i pisz.
Właśnie, mam kolorowe pisaczki.
Jezu.
Mam kolorowe pisaczki z minionkiem, okej?
Możesz napisać krwią.
Jezu.
Właśnie, ej, Roju, właśnie wzięłam czerwony pisak, więc...
Ja wiem, to nie czerwony pisek, to jest...
Szwagier mnie objechał.
To nie, Biedra, to nie jest czerwony atrament, to jest krew dziewic.
Jezu! O Boże.
I moich wrogów. A mam ich dużo.
O też. O też, w szczególności jedna osoba.
O.
Dwie.
O Boże.
Dwie już? Wow.
Ja nie...
Dobra, aha, te...
Mhm. Ryu też?
Nie.
Jeszcze.
Jeszcze.
Brat to jest taki permanentny wróg, nie?
Jak to?
To jest jego nie liczę.
Jak to kufno przejechać?
To proste!
Dobra, jaka no?
To jest proste!
Polutku.
Ale dobra.
No jedziesz jak szczelił.
No. To jest
Ale jak doda
Szanka na...
Fefi, ty jedziesz?
szansa na trafienie tam w tą drugą rampę to jest jak jeden do chuja strzelił.
To
Nie,
cicho sobie, Biedronko.
to akurat bardzo proste.
A ty jedziesz w ogóle? To ty opowiadasz na ten temat?
Co?
Ty jedziesz w ogóle? Ty opowiadasz?
Ja nie rozumiem, co mówisz.
Dobrze, bardzo dobrze.
Co ona mówi?
Ja nie wiem, nie go
Nie rozumiem.
Ja
Ja nie
Czy ty jedziesz, czy jedziesz, że się tak wypowiadasz?
też, bo ona tak... Nie. Nie, nie jeżdżę.
Oj, dobrze, nie, albo nie, szkoda. Czemu właśnie wiem, że...
No.
Jeszcze raz się zapytasz, czemu nie jadę, to ci roztrzaskam tą skrzynkę na głowę, jak przyjedziesz.
Jaką skrzynkę?
Zwano PC?
Tak. Dosłownie, zważając, że już mi tego nie szkoda, to wezmę i ci to roztrzaskam na łbie.
Ty się bój, bo ja się boję, ja się obawiam tego, że on przyjedzie z wielkim kartonem dla ciebie.
Dla mnie?
Nie, dla Fedrysia. Ja się tego obawiam.
Ja się tego nie obawiam, bo to za drogie.
Wpadnie na jakiś, bo wpadnie na jakiś głupi pomysł.
Ja?
Ja się tego nie obawiam, bo to jest za drogie.
Wcale nie. Wierz mi.
Jest, wierz mi. Wierz mi, że jest.
Ale czekaj, po co miałby...
Ale jak Roju wpadnie na pomysł, to ci przywiezie.
Ale czekaj, po co miałby jakiś karton przywozić?
No widzisz, nawet on nie wie.
No <laughs>
Tak, z zabawkami dla mnie i Biedry.
Fenrilu!
Tak, żono kochana.
No, czekaj, czy o czymś nie wiem...
Nie mówię.
Czy wy mi coś wciskocie, czy jak?
Nagrywa.
Fenriś, pamiętaj, że mam trzy rodzaje laczków, którego chcesz dostać?
Tak, żono? To najbardziej mięciutkie.
Skarpetki.
Nie, nie chcę twoich serów.
O Boziu, porąbany.
Aha. Mam tak. Mam Zakopanego.
Nie, czekaj, aha. Odcinek niereformowalny odcinek.
Cicho. To jest tak powiem, mam z Zakopanego męskie, duże. Mam babcią męskie, na całą noga, w kratkę, czarno-czerwone.
No, nie chcę.
Mam reniferki, takie skarpetkowate i mam puszyste, jeszcze puszysto biało-kremowe.
Mhm. Mhm.
Które wybierasz?
A nie masz smoki?
Były w szczerbatki, ale nie kupiłam.
No to nie chcę.
O, dojechałam, 8 sekund. No?
Doszła. Znaczy dojechała.
Tak, 8 sekund. No nie jak mój pierwszy raz.
O, nice.
To nie jest zbyt nice. To nie byłby zbyt piękny pierwszy raz.
<laughs> Roju.
Słucham? Bo już jak mózg wyłączył. Kuliwos.
Kogo?
O, to dobrze.
Mam taki mam ten łąc, co wyłączył mi czacha.
Ty patrz, on patrz, on wyłączył mózg.
No, wy macie takie pudełko nicości w środku.
Mhm.
Szwagier, ty łachudro!
To czemu on tak wyzywał wszystkich, no?
Znowu mnie objechał!
No, szwagra, twoja podróba pod ten...
Yes.
To był szwagra, ale nie szwagra, nie? Szwagier, ale nie szwagier go objechał.
To jest trzeci planż, ja trzeci planż, bo jest jednością. Nie mam pomysłu, jak to prędzej przelecieć.
A ja mam chyba... Ile to checkpointów? 1, tak?
Tak.
Ja miałam prawie 6 sekund.
Mu. Nice. Moja kochana żona wymiata.
Tak. Po chuju.
No to by trzeba było chyba to szerzej w ogóle pojechać.
Chuje wymiatasz? Oj, to niezbyt dobrze.
Ewentualnie od drugiej strony.
Mm.
Nie, szerzej nie, nunu.
Jest, oho, Rojo znowu pani Nunu.
<laughs>
Ciekawe... No, a domyśl się przez kogo, co?
Biedronka, a ty tak mi to oferujesz, bo masz długi język, czy jak?
Nie, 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 nie.
A Simba zamilkł.
Dokładnie. Już dostał dość. On po prostu dostał dość. Ej, ale Biedronka, zauważ jedną rzecz. My tu robimy najwięcej kontentu.
Oczywiście. Mówiłam, odcinki bardzo są nudne.
To wy se pogodejcie, prowadzący będzie milczał, ja...
<laughs> Prowadzący się musi wyłączyć.
Najlepiej.
<coughs>
Ja mam pomysł!
Tak, musi. No, jaki?
Biedra, ja mam pomysł.
Jaki?
Możemy zawsze zrobić tak,
Co?
że będzie nagrywał moja perspektywa, się to wklei jakoś ty dojechała i ty będziesz prowadziła te odcinki.
<laughs>
Bo to co...
Dobrze.
O.
Na twój kanał, bo...
No mój? Ale ja przecież... <clears throat> Ja nie mogę nagrywać na moim laptopie, no.
Ale nie, ty on będę ci nagrywał. Proste.
On będzie nagrywał i będzie ci wysyłał na kanał.
No.
Tak.
Takie coś.
Mój własny nagrywacz, o zajebiście.
<laughs> Tak, kurwa, własny kamerzysta, co nie?
Tak. Ja tego pierdolę, super, i idę w to, i lecę w to. Ej, zrobiłam 6 sekund.
No tak. O, nieźle.
O kurde.
No.
<laughs> Simba zamilkł total. Simba.
O kurde.
Ale Simba nawet nie jeździ, więc nie wiem, czy on w ogóle jest przy komputerze.
Aha.
O, Simba już się załamał.
Znowu? Ale że znowu? Jezu.
<coughs> O, sorki.
Roju, o Simba. Roju, mam dzieli nas dokładnie 100 tysięcznych.
Mhm. Tak, to full.
No dobra, czyli Roju będzie tak gadać?
A, wiem.
Zajebiście.
O, przypomnijcie, że muszę...
Ale patrz, jak to pasuje.
Przypomnijcie mi, że po odcinku muszę sobie mózg wymienić.
A masz jakieś? Ja ci mogę dać, mam.
Właśnie. Masz jakiś w zapasie?
Znaczy, może nie tyle co wymienić, co wywietrzyć.
<laughs> Jakby...
A nie lepiej okadzić? A nie lepiej czymś okadzić?
Właśnie.
Dajmy papierosowym na przykład.
No.
Nikotyną.
Nie, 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 to nie taki zwykły papieros, to trzeba takiego zielonego mu.
Z Meliski, tak.
Nie, nie, jakiej meliski, co?
Nie.
Meliska, w której się nie
Co?
Mówisz o takim liściu pięciopalczastym?
Nie, te pięć... Nie, te... Dokładnie.
Takiego z kasztana.
Ta.
<chuckles> Polska, no, tak.
Dobra, będziemy okadzać Roja liściem z kasztana. Zajebiście.
<chuckles>
Biedra, ale nie. Ja cię siostra, nie, hamuj jęzor.
Ty, ej, a może lepiej ten, takim białą szałwią go okadzić?
Czym?
Lawendą, kurwa.
Białą szałwią. To wypędza demony.
Ej, mam lagi. Dlaczego mam lagi?
To demony wypędza.
I wzdęcia.
Wzdęcia też. Ale głównie demony.
Teraz myślałem takie, o co wam chodzi? Czego...
I nie, Biedra, mam lepszy pomysł, weźmy go do kościoła.
O nie. To mnie! Chcesz mnie zabić?
Ja wczoraj byłem, bardzo przyjemnie było.
O! Nie.
Demony be like?
No, bardzo przyjemnie było. No ja nie mam demonów, to jest ten problem. Ja to gadam na trzeźwo.
Aha, twoje demony były nietrzeźwe i spały. Dobra, rozumiem.
Nie spały, spały, ja nie mam.
Niech to się... Dobrze, to jest ostatnia plansza. Potem nagrywki do Sim.
<chuckles> A patrz, jak mi się chce wycwaniaczyć, nie ma jeszcze trochę. Mhm.
Hehehe.
O, wrócił akurat.
<laughs> Co ci nie zła? Koniec.
Hehehe.
A i Roju teraz nagle dziękujemy, to do dzisiaj, wszystko do dzisiaj. Ja idę się zabić.
No tak. To plansza chyba.
Ja idę się powiesić.
No nie, to nie jest ostatnia plansza raczej.
Ostatni plansz. Zostało... Bo już 18 minut nagrania.
Mówiłem.
Czekaj, to jest czwarta plansza?
No?
Tak, bo Simba przespałeś całą resztę planszy.
No. No, przespałeś.
No nie przespałeś, tylko musiałem ogarnąć parę rzeczy,
Mm.
które nagle wyskoczyły w międzyczasie, bo ktoś przypadkowo stwierdził, że chce takie kanapki jak tata, ale jak mama tłumaczyła mu, że właśnie takie robi, to było nie, to nie są takie.
O Jezu, no tak, dzieci. No tak, dzieci. To co się dziwić?
Mimo tego, że ja przyszedłem i zrobiłem dokładnie takie same kanapki i było, o, kanapki.
Jezus. Jezus.
Aha, dobra.
Ja nie wiem, czy bym się nadał do dzieci, serio.
A chcesz sprawdzić?
Nie.
Oj. O.
Poza tym, co ty miałeś na myśli przez powiedzenie chcesz sprawdzić?
Nie interesuj się.
Wiecie...
Zostawię ci swoją dwójkę. Chcesz sprawdzić?
Nie.
A bo my jakbyś miał ze swoimi przejebane.
O!
Ale co wyglądasz?
Zwłaszcza, że powiem, że mogą robić co chcą, bo wujek Fenrir jest kochany.
O.
Tylko nie ciągać za skrzydła.
Tak, Fenrir ma skrzydła, bo jest smokiem, a ja mam skrzydła, bo jestem demonem.
No dobra.
Bardziej powiedziałbym, że jesteś owadem, ale okej.
Mam...
Dobra.
O.
Nie, ja nie, ja jestem demonem.
To bym...
Szczerze mówiąc,
Mogę coś powiedzieć?
Nie.
Simba, jak ty byś tak zrobił, to ja mam wtedy dziwne wrażenie, że bym wtedy sprawdził wytrzymałość moich kaloryferów.
Fenrir, cicho! Dziękuję wszystkim za uwagę. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subiku. A jeździł ze mną SimbaBlack,
<laughs> Yo, trzymajcie się.
Tak,
Biedronsia jeździła
jeździła.
i na mikrofonie był Fenrir.
Nie, ja byłem za światek, co ty dupisz?
No to był za światak. Trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Cześć!